A więc dziś Wam pokażę, jak się używa Kit Forno Magic Cooker. A więc yy, Kit Forno zastępuje piekarnik. A więc można w nim zrobić wszystko to, co się robi w piekarniku, a nawet jeszcze więcej. Dziś Wam pokażę, jak, jak będziemy yy, robić chleb. Chleb razowy, już, już zarobiony. A więc biorę yy, yy, garnek. Tutaj jest taki ten yy, oddzielacz. Zawsze nasza przykrywka Magic Cooker. Przykrywamy i stawiamy, i stawiamy na, na ogień duży. W międzyczasie przekładam y, zarobiony chleb do naszej, do naszej formy. Tak. A więc y, przełożony chleb do formy wkładamy do naszego piekarnika Kit Forno Sem Magic Cooker. Ecco qua. W ten sposób przykrywamy naszą pokrywką Magic Cooker Sistema Venturi. Podkręcamy gaz na, na maksimum i czekamy jakieś pięćdziesiąt minut, nasz chleb będzie, będzie gotowy. W każdym momencie możemy o, otworzyć pokrywkę, zobaczyć w jakim, jak się piecze, w jakim, w jakim, jak. A więc minęło dwadzieścia minut. Idziemy podglądnąć, co się dzieje pod naszą przykrywką Magic Cooker. No i jak się Wam wydaje? Mi się widzi, że, że urosło bardzo ładnie. Przykrywamy i czekamy jeszcze, nie wiem, ze dwadzieścia minut. Mniej więcej potem sprawdzimy, co się będzie działo. A więc minęło czterdzieści minut. Idziemy sprawdzać nasz chleb, w jakim stanie jest. W stopniu gotowania. Jak widać, już jest przyrumieniony. Sprawdzamy. Mhm. No. Wydaje się, że już gotowy.
Tytuł.
Po prawie godzinie nasz chleb jest gotowy. Jak widać, jest ładnie przyrumieniony, chrupiący. A więc wyłączamy gaz i, i wyciągamy.